Tak to potęga motywacji, rapowany zastrzyk. Wygraj dzień ten dla siebie tu brat. Jestem głosem tej mobilizacji. Masz siłę do walki, w umyśle twym sukces wiecznie trwa. Pamiętaj, że pokonałeś braki, w umyśle bądź mistrzem. Materializuje się ten fakt. Jesteś wielki, nie trać swej odwagi. Moc determinacji stawia cię na podium raz po raz.
Spójrz w lustro i powiedz tamtemu, jak to wygląda. Od środka, serducha niech posłucha złości forma. Masz moc, uwierz w to, lekki zastrzyk motywacji. Rozpierdol to na ostro, wiesz co robić, nie zaśnij. Przejaśnij się na pewno, promienie wyjdą za chmur. Ponapierdalaj w wór, zamiast ciężką głową w mur. Sporty, sporty, własne rekordy, czysta satysfakcja. No co mogę ci powiedzieć w tym momencie? Racja, pasja, pasja, dla niektórych całe życie. Dla jednych to ćpanie, dla innych to picie. Dla jeszcze innych w rozkwicie robić to, co się kocha, to jest wszystko. Pomyśl, jest jeszcze przyszłość.
Tak to potęga motywacji, rapowany zastrzyk. Wygraj dzień ten dla siebie tu brat. Jestem głosem tej mobilizacji. Masz siłę do walki, w umyśle twym sukces wiecznie trwa. Pamiętaj, że pokonałeś braki, w umyśle bądź mistrzem. Materializuje się ten fakt. Jesteś wielki, nie trać swej odwagi. Moc determinacji stawia cię na podium raz po raz.
Siemano, tu Damiano, teraz witam was ja. Od niedawna na majku moja dusza dla was gra. Ta muzyka to dwie twarze, ta muzyka dwa oblicza. Teraz Damiano powie, jak się z tym rozliczać. Jeśli życie miałeś ciężkie, wiesz co to za prawa. Ej ziomuś, na trening, zobacz co to zabawa. Z podwórka charakter wyniosłeś za mało lata. Nie strasz tego koleś, bo to wielka strata. Rozejrzyj się po mieście, poprzewijaj po plakatach. Dokonaj wyboru, ćwicz na ulubionych matach. Codziennie punktualnie, witasz się z salą. Motywacja to rodzina, dom życiowy chaos. Nie bój się walki, nie miej litości. Walcz fair play i bądź wielkiej gotowości. Czasem smutek i zwątpienie nagle cię dopadnie. Pomyśl sobie, jak kiedyś byłeś na dnie. Kilka ćwiczeń motywacji, od doktora zrób. Słuchawki, dobra muza i na relaks rzuć. Meta jest coraz bliżej, jesteś już na szczycie. Sport, muzyka, pasja, to jest moje życie.
Tak to potęga motywacji, rapowany zastrzyk. Wygraj dzień ten dla siebie tu brat. Jestem głosem tej mobilizacji. Masz siłę do walki, w umyśle twym sukces wiecznie trwa. Pamiętaj, że pokonałeś braki, w umyśle bądź mistrzem. Materializuje się ten fakt. Jesteś wielki, nie trać swej odwagi. Moc determinacji stawia cię na podium raz po raz. Ruszaj, pokaż światu kolejnego mistrza. Czempion świadomy swej siły daje tutaj przykład. Daj popis, znajdź siłę w umyśle, przestrzeń do walki. Nie ma ograniczeń, zdeterminowany fight. Nadchodzi czas próby, nadchodzi czas do walki. W umyśle masz mistrza i ty rozdajesz karty. Co byś nie powiedział, boski Roman cię wspiera. Każde moje słowo nowa dawka dla ciebie powera. Jestem mistrzem motywacji, a ty bądź swej akcji mistrzem. Skoro słyszysz teraz mnie, łap energię, wygraj życie. Ja dostrajam twój umysł moim kawałkiem magicznym do częstotliwości, które pozwolą ci na ten wyczyn. Ten zastrzyk nie boli, nie trzeba żadnej igły. To wytrych do skarbca, który w umyśle ukryty. Tak to potęga motywacji, rapowany zastrzyk. Wygraj dzień ten dla siebie tu brat. Jestem głosem tej mobilizacji.
Masz siłę do walki, w umyśle twym sukces wiecznie trwa. Pamiętaj, że pokonałeś braki, w umyśle bądź mistrzem, zmaterializuje się ten fakt. Jesteś wielki, nie trać swej odwagi, moc determinacji stawia cię na podium raz po raz.
Napędzam na fulla, motywuję do działania. Czuję, że masz siłę, musisz ją pokazać. Nie licząc na farta, nie duś tego wariata, który w tobie ukryty. On musi wyjść na wierzch i pokazać nowe siły. Wiesz co? To twój najlepszy przyjaciel. On chce, byś problemy powalił na matę. Wyciągnij do niego dłoń, na pewno sobie dasz radę. Podejmij tą walkę, która zmienić życie może całe. Tkwię w tym po uszy, dla ciebie ten kawałek poruszy do działania. Pomysły wspaniałe, dokarmiam swego ducha, dając ci nową wiarę. Słuchaj uważnie, kiedy te rapy grane. Poważnie potraktuj tematy poruszane. Przestrzegam przed jednym, nie wyłączaj przed czasem. Powtarzaj jak mantrę sobie, jesteś najlepszy. Pamiętaj, nie przegrasz, szczerze w ciebie wierzę.